Cześć, dziś będę robił pyszne krokiety z kapustą kiszoną i grzybami. Najpierw ugotujemy kapustę i grzyby. Kapustę trochę odciskam, aby nie była później za kwaśna. Dodaję namoczone wcześniej grzyby razem z wodą, w której się moczyły. Dokładam dwa liście laurowe i będę gotował około czterdziestu minut. A w tym czasie zrobimy naleśniki. Do ciasta będziemy potrzebowali dwa ząbki czosnku, ale takie niewielkie. Jeden pokrojony w kostkę ziemniak, surowy. Wlewam mleko, połowę tego, które potrzebujemy. Dodaję szczyptę soli. Miksujemy. Dokładam dwa jajka i dalej miksuję, napowietrzam ciasto. Przelewam wszystko do miski i dodaję mąkę pszenną. Dolewam pozostałe mleko. Stawiam na mniej więcej piętnaście minut do lodówki. Podsmażymy cebulę i trochę pieczarek. I tak pokrojone wrzucam od razu do cebuli. Dodaję świeży tymianek. Przyprawiam świeżo roztartym czarnym pieprzem i szczyptą soli. I smażymy około piętnastu minut. Odwracamy i smażymy z drugiej strony. Naleśniki mam usmażone. Odcedzam grzyby z kapustą. Przekładam na deskę i siekam. W tym czasie rozgrzewam patelnię. Przekładam podsmażone pieczarki. Ależ zapach. Odparowuję na dużym ogniu około trzech do czterech minut. Nakładamy farsz i składamy jak krokiety. Panierujemy w mące, w jajku i w bułce tartej. Gdy się zrumienią z jednej strony, odwracamy na stronę drugą. Zobaczcie, jakie złote. No i pierwsze krokiety są usmażone, więc dwa wykładam na osobny talerz. Wyglądają bajecznie. A jednego od razu spróbuję, a resztę wysmażę później. Spójrzcie tylko. Co najważniejsze, farsz się nie sypie. Mm.